Siemanko. Witam w kolejny poranek w Vung Tau. Dzisiaj znowu pobudka przed wschodem słońca. Mamy do przejechania około dziesięć kilometrów. Właśnie zamówiłem sobie skuter. Już po mnie jedzie. Mam nadzieję, że warto. Bo przyznaję, że nie chciałem się wstawać. Szukałem sobie uzasadnienia, po co ja w ogóle to robię, ale może będzie fajnie.
A few moments later. A few moments later.
Miał być wschód słońca? No nie wyszło. Kierowcę, którego trafiłem, nieszczęśnika tu stojącego. Mam wrażenie, że trochę lepiej znałem miasto od niego samego. Najpierw zawiózł mnie do latarni, naprawdę dużo dalej niż chciałem. Niestety było zamknięte. Pomyśla-, bo myślałem, że może tam zostanę, bo może będę ładny widok, ale jak zobaczyłem zamkniętą bramę, no to to jest za daleko, bo musiałbym iść z buta około pięciu sześciu kilometrów po to, żeby dojść do jakiegoś rozsądnego miejsca. Później zaczął jechać w drugą stronę, w kierunku figury Jezusa, ale zatrzymał się w środku trasy, bo się droga skończyła i stwierdził, że w sumie jesteś znowu w poprawnym miejscu. No powiedziałem mu, że jednak nie i później musiałem go kierować, którędy ma jechać, a droga była wyjątkowo prosta, bo już dwa razy dojechaliśmy do morza, wystarczyło wzdłuż morza jechać, żeby dojechać tutaj właśnie, gdzie jesteśmy. A niestety już jest po szóstej. Chciałem wystartować przed szóstą. Chciałem być już tutaj na miejscu, więc no średnio mi to wyszło.
Celem porannej wyprawy było nagranie wschodu słońca nad wyspą Mieu Hon Ba. Znajduje się tam świątynia poświęcona świętej damie wodnego smoka, opiekunce pogody i rybaków. Wyspa ta leży zaledwie dwieście metrów od brzegu, ale prowadząca do niej ścieżka pojawia się tylko podczas odpływu przez dwie godziny czternastego i piętnastego dnia miesiąca księżycowego. Legenda mówi, że kiedyś pewien kupiec zbudował tam świątynię w podziękowaniu za ocalenie z morskiej burzy. Dziś wyspa nazywana jest Małym Wietnamem, bo choć niewielka, ma w sobie ducha całego kraju.
Wspinaczkę na górę z posągiem Jezusa zostawiliśmy na kolejny dzień. Zobaczycie ją w drugiej części filmu.
Właśnie robię kolejne podejście z powrotem do mieszkania, znowu skuterem. Wcześniej skończyło się tak, że trzy razy zawiózł mnie w trzy różne niepoprawne miejsca. No mam nadzieję, że do hotelu jednak trafię. Tym razem bez niespodzianek. Tutaj mój, mój skuterek. Dowiózł mnie pan bezpośrednio na miejsce. Ale żeby się dogadać z kimś, ciężka sprawa, nikt nic nie kuma. Jak nie gadasz po wietnamsku, to mu trzeba sobie radzić tłumaczem. Ale na migi jakoś da się z ludźmi dogadać.
Zaczynamy nasz dzisiejszy dzień. Jeszcze nie wiemy, gdzie dotrzemy. Mamy dwa punkty orientacyjne, latarnię morską i posąg Jezusa. Ale jest godzina tak dwunasta trzynaście i w Wietnamie już bawią się na całego, karaoke porozstawiane. Widać, że bardzo to lubią. Już panowie nadają. To co, idziemy, zobaczymy, gdzie nas dzisiaj nogi
Poniosą.
W Wietnamie przechodzenie przez pasy to totalny żart, bo nikt, e, zupełnie nikt z kierowców nie zwraca na was uwagi, nawet jak jesteście na pasach.
Aby dotrzeć do posągu Jezusa, należy pokonać osiemset jedenaście schodów. Po drodze znajdują się kaplice, figury świętych oraz budki z lodami. Widok na wybrzeże rozszerza się z każdym krokiem. Na szczycie czeka nie tylko imponujący posąg, ale też piękna panorama na morze i miasto.
Posąg Jezusa w Vung Tau to największa figura Chrystusa w Azji. Ma trzydzieści dwa metry wysokości, a jego ramiona rozciągają się na ponad osiemnaście metrów. Pod względem wielkości zajmuje czołowe miejsce na świecie. Wyższy jest tylko posąg w Świebodzinie. Obydwa posągi są wyższe niż słynny posąg Jezusa w Rio. Co ciekawe, do wnętrza figury można wejść. Spiralne schody prowadzą aż na ramiona, skąd roztacza się spektakularny widok na morze i miasto. Budowa wietnamskiej statuły trwała niemal dwadzieścia lat. Posąg wznosi się na małej górze, uznawanej za symboliczne miejsce spotkania kultury katolickiej z lokalnymi wierzeniami. To dzieło katolickiej wspólnoty z Wietnamu, dziś uznane za narodowy zabytek kultury.
Weszliśmy na szczyt e, góry z pomnikiem Jezusa. Okazuje się, że na górę, na pomnik też można wejść i tam chodzić po jego barkach. Jednak nas nie wpuścili. Okazało się, że mam zbyt krótkie spodenki, widać mi kolana. I pan stwierdził, że nas nie wpuści. Więc no niestety. Idziemy zwiedzać dalej. Znaleźliśmy fasolkę szparagową. O, leży tutaj. O, co tutaj mamy? Jakieś pesteczki.
Właśnie się okazało, że idąc na latarnię przez przypadek szliśmy po terenie wojskowym. E, pan <laughs> nas szybko wygonił. Szedł za nami jakiś czas. Ochroniarz wojskowy nie był w stanie się domyślić, skąd myśmy przyszli, bo przyszliśmy z drugiej strony. E, no, wyrzucił nas, ale nic się nie stało, szedł za nami kawałek, patrzył, co robimy. Ale chyba rozeszło się po kościach, więc idziemy dalej. Jest tutaj już dużo ludzi, więc myślę, że nic wielkiego się nie stało.
Dzisiaj zrobiliśmy naprawdę kawał drogi. Zaczęliśmy u podnóża góry z figurą Jezusa, a później cała trasa tutaj w dół i znowu w górę. I jesteśmy, a za nami jest latarnia. Taka nie za wysoka w sumie. Spodziewałem się czegoś większego, przynajmniej z daleka tak to wyglądało. Ale mamy przepiękny widok na całe miasto.
Okazało się, że na wieżę nie wejdziemy, na latarnię morską, więc na zachód słońca chyba idziemy do kolejnego punktu, zejdziemy już do plaży, może coś zjemy w końcu.
Na latarnię, no.
Bardzo ciężko tu jest z jedzeniem, bo myśleliśmy, że będzie tak, że po prostu wychodzimy, wiecie, trochę jak w Tajlandii jest dużo street foodu, ale na przykład tutaj jest street food przy tej latarni i można kupić jogurt i jajka na miękko. Nie wiem, czy to jest dobry posiłek na obiad. E, bardzo, bardzo mam ochotę na sajgonki, ale też ciężko je dostać, więc właściwie jak się...
Pójdziemy na pizzę.
Pójdziemy na pizzę pewnie tak do włoskiej restauracji, ale generalnie jak się nie chce zjeść zupy, no to bardzo ciężko, ciężko coś dostać.
W Wietnamie swastyka nie ma negatywnych skojarzeń. To starożytny symbol szczęścia, harmonii i wiecznego życia. W kulturze buddyjskiej, która silnie wpływa na Wietnam, symbol ten często pojawia się w świątyniach i na posągach jako znak pomyślności i ochrony przed złem.
Całkiem smaczny, chociaż wyglądał bardzo niepozornie. Ale w większości to smakowało jak e, parówka w różnej formie. E, z...
Smażone na głębokim tłuszczu.
No dokładnie. Czasem jakąś panierkę miała, czasem kawałki papryczki chili.
No ale ciekawe jest to, że nawet street food, każda budka wygląda tak samo.
To prawda, wszędzie sprzedają to samo.
To nie jest tak, że sobie pójdziesz, masz dużo do wyboru. Nie, każda budka to jest to samo, ta sama cena i te same siodełka <laughs> nawet, na których możesz usiąść, więc no to jest akurat ciekawe.
A teraz idziemy dalej. Może na pizzę albo, albo coś innego.
To nasz dowód na to, że w Wietnamie można zjeść dobrą pizzę.
Nocny rynek ładnych knajpek kwitnie. My już najedzeni, wracamy do domu. Mamy około półtorej godziny e, na piechotę. Zobaczymy, może w pewnym momencie zamówimy graba. Na razie idziemy oświetlonym chodnikiem. Zobaczymy jeszcze morze. Nie byliśmy jeszcze wieczorem nad morzem, więc całkiem fajna opcja wrócić sobie jeszcze na piechotę. Mamy ze sobą jakieś dziesięć kilometrów, ale mamy wygodne buty. Nie spaliliśmy się, bo mieliśmy koszulę i czapki. Możemy iść dalej. Nie, nie, ja nie dam się nabrać na takie triki nagrywaniem, jak ja śpiewam.
Śpiewaj. Już nie nagrywam.
Mhm.
Ale ciekawe, patrz, fajnie jesteśmy oświetleni z tamtej strony.
No, bo tam światła padają, nie?
No, tak, możesz śpiewać.
<laughs> Ja lubię śpiewać, ale jak nikt nie patrzy.
Nikt nie patrzy. Patrz.
<laughs>
W tym kraju naprawdę lubią karaoke. Właśnie byliśmy świadkami, jak siedział pan nad brzegiem tutaj morza, rozstawił sobie krzesełko, telefon na statywie, wielki głośnik, no i śpiewał karaoke. Ale on wcale nie, nie zbierał pieniędzy. On się odwrócił w kierunku morza. On śpiewał do morza.
Miło spędzał sobie czas po prostu.
No.
W Wietnamie, bez względu na porę dnia, miasto tętni życiem. Nawet po zachodzie słońca plaża była pełna ludzi. Jedni spacerowali, inni grali, a dzieci biegały po piasku. Tu po prostu zawsze coś się dzieje.